Cześć, siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Moi drodzy, na samym początku ważna informacja, bo tylko 20% osób tych, co mnie ogląda, subskrybuje mój kanał, dlatego bardzo was proszę, zostawcie ten czerwony przycisk na dole, tak żeby się zamienił na szary i zostawcie dzwoneczek, ponieważ teraz filmy będą się pojawiać we wtorek, czwartek oraz w sobotę o godzinie 16, żebyście żadnego z tych filmów nie ominęli. Moi drodzy, dzisiaj będziemy robić film, gdzie koło fortuny będzie decydowało o tym, na jaką kolejkę idziemy i ile razy. Może być bardzo śmieszny film. Wy mi o tym pisaliście w komentarzach, za co wam bardzo dziękuję, moi ukochani widzowie. Dlatego teraz zaczynamy, kręcimy kołem i zobaczymy, na jaką kolejkę najpierw się udamy. Na samym początku chciałbym was przeprosić za to, że nie wziąłem normalnego koła fortuny, ale naprawdę tutaj na teren parku jest je ciężko wziąć, a przed wejściem musielibyśmy się troszeczkę nachodzić, dlatego skorzystamy sobie z aplikacji na telefon, na koło fortuny i ona nam powie, na jaką kolejkę teraz idziemy, więc nie przedłużajmy, kręćmy tym kołem. I to będzie bumerang. Mamy też tutaj słabsze kolejki, żeby, wiecie, no nie było aż tak bardzo ekstrem jak w każdym naszym odcinku. I teraz zobaczmy, ile razy pójdziemy na tą kolejkę. I wystartowało tutaj koło. Ile razy? Ile razy? Czy to będzie jeden raz? Bumerang jeden raz. Easy, easy. Leciutko zaczynamy. Mam nadzieję, że później będą bardziej ekstremalne opcje. Widzimy się już na bumerangu. W końcu mamy wrzesień i to jest rzecz, którą naprawdę lubię, ponieważ dziś jest poniedziałek. I co prawda nie ma pustek na parku, bo są ludzie. Kolejki na Zadrę Hyperiona to jest 20 minut, ale na przykład na bumeranga jest 0 osób, dlatego to jest bardzo fajne. Szkoda, że nie wylosowaliśmy większej liczby wejść na tą kolejkę, bo by nam to poszło sprawnie, a nigdy nie byłem w sumie na bumerangu więcej niż 2 razy, dlatego samemu bym się przetestował, ale może będzie mi dane jeszcze później iść na przykład na Energusia więcej razy, to będzie bardzo podobne, czy na ekipę.
Może na zadrę?
To na Zadrę. Dawid, czy ty chcesz zwymiotować?
No, 10 razy, fajnie. Nie. Może wtedy...
Dlatego na Zadrę lepiej nie. Lepiej na Zadrę maksymalnie 3 razy, bo wiem, że po 3 razach na Zadrze już lubi tutaj troszeczkę nas przytrzymać i może nam się chcieć wymiotować. Pierwsza łagodna kolejka, bumerang. Czy jesteś, Dawid, z niej zadowolony?
Tak, bo już dawno na niej nie byłem.
No, tylko ekipa. A tu jest przecież bumerang jeszcze jest. Wszyscy o nim zapomnieli. Jezu, zapomniałem, że on jest taki krótki, ale fajny komentarz. Jeden przejazd bumerangiem to troszeczkę za mało, ale koło tak chciało, więc nie będziemy tutaj, wiecie, stanowić jakiegoś sprzeciwu. Znajdujemy się teraz przy wejściu do Wikinga. Co prawda Wikinga nie ma na naszym kole, ale trudno, musimy zalosować po raz drugi tym cudownym kołem i będzie to... ekipa?
Tak to robi ekipa.
O! <laughs> Mamy ekipę. Mieliśmy bumeranga, czyli dwie kolejki do siebie bardzo podobne. Dlatego zadecydujmy teraz, ile razy pójdziemy na tą kolejkę. Na ekipę pójdziemy 3 razy! Dobra, czyli będzie tak, jakbyśmy poszli na bumeranga 4 razy, więc spoko, nie będę wam dawał całych przejazdów, bo by to było nudne, dlatego zobaczymy, jak będziemy się czuć po 3 przejazdach na ekipie. Ej, nigdy nie jechaliśmy w trzecim siedzisku, w trzecim wagoniku, no nie?
No, bo zawsze albo pierwszy, albo ostatni.
Albo pierwszy, albo ostatni, a tu nagle w środku jedziemy, ale żeby było szybciej, no to tak trzeba robić.
Tak dziwnie.
3 przejazdy przed nami, kolejka trochę jest. Ale nie, no bardziej ekstremalne od bumeranga, to trzeba przyznać, no nie? Drugi przejazd ekipą, niestety kolejka się powiększyła, tam zobaczcie sobie, dużo ludzi jest, pełen most, więc trzeba czekać. On już tutaj jest ta kolejka, no czyli mamy 20 minut znowu czekania w kolejce. Trzeci przejazd przed nami, cieszmy się. Super jest jechać 3 razy tą kolejką, naprawdę mega się cieszę.
Fajny komentarz jeszcze byś pokazał.
Fajny komentarz. Wyszliśmy sobie właśnie, moi drodzy, z ekipy i kolejka, no tak jak widzieliście moją reakcję w trzecim przejeździe, nudna, to się nudzi, jak się jedzie parę razy, dlatego jeżeli chcecie mieć fajne wrażenia, to polecam iść po raz pierwszy. I ten pierwszy przejazd naprawdę jest fajny, jak jedziecie 3 razy pod rząd, to może być to troszeczkę nudne, bynajmniej dla nas, bo ta kolejka nie jest dla nas ekstremalna. Wydaje mi się, że to by mogło inaczej po prostu dla nas wpłynąć, jakbyśmy byli na Hyperionie, Abyssusie, na Zadrze, to tam ten trzeci raz faktycznie mógłby być ekstremalny, moi drodzy, ale nie przedłużajmy, wylosujmy sobie kolejną kolejkę, na którą będziemy musieli iść i zobaczymy, jak koło zadecyduje, ile razy na niej będziemy musieli się przejechać. Dziękuję, Dawid. Na jaką kolejkę idziemy? Dragon! Było blisko formuły, czyli znowu musimy się cofnąć z powrotem, ale zobaczmy sobie ile razy, bo to też jest bardzo ważne, moi drodzy. 5 razy na Dragonie! Okej, czyli musimy zrobić przerwę na jedzenie, bo to jest bardzo ważne, jak jeździcie dużo na rollercoasterach, żebyście byli pojedzeni, bo inaczej wam się robi niedobrze. A nie chcemy tutaj jakichś przykrych sytuacji, że ktoś zasłabnie czy coś, dlatego pójdziemy sobie zjeść i później 5 razy widzimy się na Dragonie. Nie jedzcie kebaba z lodami przed kolejkami, w szczególności jak idziecie 5 razy na Dragona, a później jeszcze nie wiecie na co. Czyli nasza pierwsza przejażdżka Dragonem. On na nim trochę czuć żołądek, w sensie podnosi. I to jest najgorsze, bo ja jestem tak najedzony, że nie chcę tego zwrócić, bo mi smakowało, dlatego bardzo proszę, Dragonie, bądź dla mnie delikatny. O, Tu jest. O, ale mi się... O tak strzeliło. Drugi przejazd Dragonem. Dawid jest, widać, szczęśliwy, bardzo szczęśliwy.
Nie jestem szczęśliwy.
Dlaczego?
Bo mi się już nie chce, głowa mnie zaczęła boleć po pierwsze.
<laughs> Dopiero jest drugi przejazd.
Wiem i nie wiem, jak przeżyję w ogóle. Jeszcze trzy to w ogóle masakra.
<laughs> Lecimy. Trzecie podejście, a trzecie podejście. Trzecia jazda Dragonem. My już zmęczeni.
No, ja tu pokażę fajny komentarz. Jeden, a tu drugi.
O. Dawid tutaj zaszalał, moi drodzy.
No, nie?
Ajajaj. Co tak się zatrzymuje? Zapomniałem. Moi drodzy, przed nami czwarta przejażdżka na Dragonie. Ja już jestem bardzo zmęczony, nawet sobie nie zdajecie sprawy jak bardzo, bo te kolejki naprawdę wysysają z nas całą energię. Jak chodzimy na różne, to wiecie, są różne przeżycia, różne inwersje, no są różności.
Drodzy Państwo, 12 minut do Wrocławiu Kaskaderskiego.
Te różności nas, powiedzmy, trzymają przy tym, że się dobrze bawimy.
Ostatni
A jak chodzimy cały czas na jedną kolejkę, to niestety tej frajdy nie ma.
To zapraszamy.
No i...
Ostatnia okazja, żeby to nadrobić. O godzinie 17.
Ale trudno, trzeba to przetestować, trzeba to dla was zrobić, dlatego, moi drodzy, idziemy po raz czwarty na Dragona i później po raz piąty i będziemy losować znowu kołem fortuny.
Pokazują nowy w akcji kaskaderskiej.
Przesiadamy się w czwartym przejeździe na innego GoPro, czwarty przejazd, GoPro 360. Przed wami, moi drodzy, znowu siedzenia środkowe, ponieważ nie chce nam się przepuszczać ludzi, bo by to za długo trwało.
It's late at night, I know you're gone. I can't sleep 'cause you moved on.
Głosy godowe muszą być.
I wish I tried, but you're with someone else tonight.
Czasami zdarzają się cuda i można jechać dwa razy pod rząd, dlaczego nasza ostatnia przejażdżka jest bez przerwy. Po prostu się przesiedliśmy tylko trochę do tyłu. Jedziemy. Także fajnie, bardzo się z tego powodu cieszę, bo będziemy mieć to z głowy i będziemy mogli znowu losować kołem. Ej, nigdy nie miałem przyjemności jechać na kolejce dwa razy bez przerwy, żeby nie wychodzić, tylko siedzisz i jedziesz. Także widzimy się już w piątym przejeździe, moi drodzy. W sumie lepiej tak jest, bo wiesz, o co chodzi.
What's that show we watched together? I can just remember you and me. Flipping channels, but my mind is watching slideshows of our memories.
Moi drodzy, wyszliśmy sobie właśnie z Dragona, zakończyliśmy nasz challenge. 5 przejazdów za nami. Dawid, jak się czujesz?
Piąteczka, udało się!
Mamy to. To był...
Trochę mnie głowa boli teraz, powiem tak szczerze.
No, ja nigdy nie robiłem takiego doświadczenia, żeby na jakiejś kolejce jechać 5 razy pod rząd. I powiem wam, dla osób pełnoletnich, podobne uczucie, jakbyście byli pijani. <laughs> Autentycznie. Wychodzicie, niby nic wam nie ma, ale jak idziecie, to idzie się ciężej.
Jednak taki samolot, nie?
Jest, no, taki helikopterek mały się włącza. Moi drodzy, <laughs> helikopter już opadł. Emocje również, dlatego czas na naszą ostatnią kolejkę. Tym razem ostatni raz koło zadecyduje, na jaką kolejkę pójdziemy, ile razy. Także, moi drodzy, nie zostanie nam nic więcej, jak zalosować tym szalonym kołem i poleciało.
I zadra, tak jak Dawid chciałeś. Masz zadrę.
Ja nie chciałem zadry.
No, ja bym też wolał Hyperiona, ale mimo wszystko mamy zadrę. Ile razy?
<laughs> Ja tego nie będę komentował.
Troszkę jest. 3 razy zadra. Dobrze, że nie 10. A ja chciałem dzisiaj w czas do domu wrócić. A tu chyba do zamknięcia będziemy. Siedzimy w ostatnim wagoniku. Za nami nikogo nie ma.
Nie ma.
Także będzie śmiesznie.
Jezus.
Nie? Ale ślizak się
Ja nie patrzę nawet.
Ale się
Jesteśmy właśnie na drugim przejeździe Zadry. Będzie fajnie?
No, cieszysz się?
Nie, bo mi się już nie chce.
No mi też się już nie chce. Moi drodzy, jedziemy już ostatni raz za tą trzeci przejazd. Ja się mega cieszę, że w końcu to skończymy, także cieszmy się. Tak. Ale mi się mieli w oczach. Super. Frajda jak no. Ludzie kolejkami jeszcze. Kolejki. No po co to komu? Po co to komu? Jezu, tak się cieszę, że skończyliśmy ten challenge, który mi się w ogóle nie podobał. Był bezsensowny.
Sam go wymyśliłeś?
Chce mi się wymiotować, źle się czuję, głowa mnie boli. Ja mam już cały dzień zmarnowany tak naprawdę.
Jest już 18.
No.
Idzie boss.
Challenge mógłby się wydawać głupim. I takim też jest. Ponieważ wszystko mnie boli. Boli mnie głowa, źle się czuję. No to nie jest fajne. Nie jest fajne naprawdę jeździć tyle razy kolejkami. Równo kończymy nasz challenge z zamknięciem parku, ponieważ już jest godzina 18. Dlatego jeżeli byście chcieli więcej takich challenge'ów, to musicie zostawiać łapeczki w górę. No sorry, taki wymóg. Pamiętajcie również o subskrypcji i trzymajcie się. Żegna się z wami zmęczony Surmi.
Więcej energii.
Cześć!